Wino jest za słabe, no i walimy drink, 35%.
Ale tej historii nie opowiemy, bo jej do końca nie pamiętamy.
Ja już wiesz, ja już jestem po drugiej stronie rzeki.
Słoneczko wali w plecki, browarek siedzi w łapce, policja nie zaczepia, palą sobie papieroska na przystanku.
Jakie haki, to tu haki na każdego będą.
O jest. No, będę waszym przewodnikiem w tej 10-dniowej podróży. Pilot wycieczki. Witam, Patryk Jomi. Witam PROTRIPvlog, zapraszamy na niezwykłą jazdę. W ciemno jedziemy, gdzieś dojedziemy. Jakiś Erywań. Ja mówię, dobra, chłopaki kupili bilety, jadę. <laughs> Gdzieś mnie zabiorą.
Będzie fajnie, zobacz.
Zresztą słuchaj, no, ja się o nic nie martwię.
Nie, no, musimy się przetransportować do Tbilisi, do stolicy, a stamtąd już pociągiem do Armenii. Kawał drogi za nami. 5 godzin tłuczenia się po gruzińskich wiochach i dojechaliśmy. Stolica Tbilisi. Jemy szybko szamę i jedziemy dalej. 10 godzin teraz będzie trasy. To jest ProTrip. Tego się nie da podrobić. Dojechaliśmy. Na razie dworzec kolejowy.
Konrad, Konrad, Konrad.
Konrad.
Da, Patryk, 2, 3 Mateusz, 4 Adrian. I все.
Все, пожалуйста.
Спасибо. Это тут, да?
Да.
Давай. Все, пошли.
O kurwa, tutaj. Dawaj! O! Ja pierdolę, jak to wygląda, ty. Co to jest?
Wagon numer 1, trzecia klasa. Niestety tutaj klasy liczy się tak jak u nas, czyli ta trzecia jest najgorsza. I mamy taki otwarty przedział ze wszystkimi podróżnymi.
No to co, jesteśmy już w tym sławetnym pociągu z Gruzji do Armenii. Prowadzę was teraz po nim. Siedzenia są do relaksu, a wieczorem zmieniają się do spania. Szukamy teraz prychy, bo podobno też można tutaj się wykąpać. Jesteśmy w innym świecie. Uwaga, druga klasa. Druga klasa, no pierwsza. Polsza!
Spasibka. Nie, no proszę.
Tu jest kozak, szczerze, zobaczcie, co się dzieje.
Tutaj są po dwa łóżka, tak?
Zobaczcie, na kartę. Wejście jest na kartę do swojego przedziału, no, na kozaka. Ciekawe, ile kosztuje tutaj przejazd takim właśnie, w takich warunkach. Pewnie nie 150 zł.
Zobaczcie, tutaj jest gorąca i zimna woda. Można sobie herbatę, kawusie.
Herbatkę można sobie zrobić.
No i tak to wygląda. Planowo mam być koło 7 w Armenii, w Erywaniu i całą noc w trasie w takim pociągu, gdzie można właśnie się przekimać, wykąpać, wypić kawkę, herbatkę. Polecam, naprawdę polecam. Zaoszczędzimy dzięki temu na noclegu. Przy okazji przemieszczamy się, poznajemy ludzi, integrujemy się i mamy nowe doświadczenia, bo nigdy tego jeszcze na naszym kanale nie było, ani tego jeszcze nie robiliśmy.
Nocleg mamy, wszystko jest w cenie, tak? Jest elegancko, pan z obsługi pozwala nam pić alkohol. Mówi, że jest zajebiście.
O, to jest ważna kwestia.
Zaproponowaliśmy nawet winko, powiedział, że spasibka, no to spasibka.
Po robocie się zapije.
Jakbyśmy w Polsce w pociągu takie coś zrobili, to od razu byłaby awantura, by nas psami poszczuli, no.
Uważaj, żeby cię nie strzeliło.
Trzymam spokojnie. Pierwsza butelka.
Boss. Wódka. Wódka. Gdzie wódka? Wódkę kupić.
Вино хотите?
No.
Вино?
Wino. Może być wino.
No może, można wino,
Może wino czerwone?
Настоящий домашний чистый хороший.
Dobre.
Хороший вот.
Ile chcesz za to? Daj 4 butelki.
4 нет, сейчас скажу.
Ile możesz dać?
Подожди.
3? 3. 3, 3 mógł być. No.
Да какая разница?
Za to? No jest 20 euro, 30 euro, 20 euro.
Давайте, давайте.
Bimber?
Wino.
Wkusne.
No to masz 60 zł podzielić na 3, 20 zł za pół litra. On co chwilę jak
No tak.
Patrzył, ile masz.
przychodził, to się patrzył na moją butelkę, kiedy mi się skończy.
Słuchajcie, no byliśmy z Patrykiem tutaj w kajucie kapitana <laughs> i on tam ma taką magiczną lodóweczkę, z której można wyjąć różne ciekawe, ciekawe atrybuty.
Adi, podaj atrybut.
To jest <laughs> Coca-Cola klasyczna, ale jak się ją otworzy,
To już nie jest klasyczne.
posłuchajcie to. <laughs>
Wszystko idzie załatwić. Trzeba po prostu tylko znać język świata.
Ogólnie rzecz biorąc, już praktycznie dojeżdżamy do Erywania. 10 godzin w podróży. Zleciało całkiem przyjemniej atmosferze, trochę się zintegrowaliśmy. Udało się przekimać nawet. Mati oczywiście najwięcej pospał, bo on potrafi w każdych warunkach spać. Chłopaki tutaj Adi z Patrykiem rządzili aż do białego rana prawie <laughs> z całym pociągiem. Tego nam się nie udało nagrać wszystkiego.
Idziesz spać i nie wiesz kiedy, nie?
No właśnie.
Wydaje ci się, że ogarniasz, ale nic nie ogarniasz.
A wiesz, bo tutaj Boże głośno, oni mówili, że my rozmawiamy, a oni chcą spać. To my poszliśmy tam, do tego pomieszczenia, gdzie są przyciski i jest ten przycisk, zatrzymuje pociąg. I on, że no, że nie, a ty, że spokojna, że tutaj skończymy pić i wyjdziemy.
Nacisnąłem?
<laughs> Tak, nie nacisnąłeś, nacisnąłeś. Ty udałeś, że naciśniesz, tak zrobili, że niby most tutaj, że zaraz klikniesz. On przestraszony mówi, dobra, dobra. I ty mówisz, że skończymy to winko i pójdziemy stąd sobie.
Spasiba большое.
Nie wygląda to trochę jak stolica, w sensie nie jest... Na pewno nie jest to Warszawa, nie? Idziemy na jakieś śniadanko i zameldować się do kwatery.
Widzę już pierwszą gwiazdę.
Chyba idziemy na ślepo, nie?
Ale nie, ja mówię, że kurwa ten pociąg zatrzymasz, mówię, ja pierdolę.
Nie mamy żadnego neta ani nic.
Ale piękne słońce, zobaczcie, to jest natura, ptaszki śpiewają.
Dojechaliśmy do centrum Erywania. Aktualnie Patryk wcina kiełbasę. Idziemy zaraz na śniadanie. No i później będziemy chcieli złapać internet, skontaktować się z naszym hostem i zameldować się w mieszkaniu, a później już ostre zwiedzanie miasta.
I dotarliśmy w miejsce wskazane przez właściciela naszego apartamentu, ale trochę się spóźniliśmy. Nie mamy oczywiście neta i gościa nie ma, więc nie wiem teraz. Szczerze mówiąc, musimy chyba znaleźć jakieś Wi-Fi.
Tutaj ziom?
O, ty! <laughs> Witam!
Hello!
Здравствуйте!
Dawajcie!
Все хорошо? Сегодня?
У нас все хорошо, а у вас как?
Все хорошо. О, so-so. Будет окей. Неплохо.
Вы первый раз здесь?
Первый раз Yerevan, Armenia тоже. Мы 3 день, 3 день.
А.
Halo. Yerevan.
Բարև ձեզ։
Ale ten twój rosyjski łamany.
Garni.
Ty się nie śmiej, bo mam lepszy niż ty.
33 Սևան Դիլիջան։
Ja się wolę nie odzywać.
Գառնի Գեղամ։ Գառնի Գեղամ։
Karni Geran? Скажу ty mnie.
Kamek.
Czemu on się śmieje ze mnie?
Posłuchasz, to zrozumiesz. <laughs>
Odsłuchasz to widzę.
To chodź gadaj ty.
Ale co się kurwa oburzasz? Gadaj tam ty.
Teplo garni.
Хорошо?
Спасибо большое.
Давай,
Друг.
Oni mają z nas pizdę chyba.
No.
Ty no.
Dawaj, maladziec.
Chyba mnie polubili.
No.
Prawda? Ty молодец.
Ты тоже.
Pitorze.
Спасибо.
Potańczyłbym, ale
Bateria.
jutro.
Power cell, co to jest?
Bailando.
Bateria, ty, jaka ładowara.
Bailando, znajdźmy jakąś fontannę.
Rekord 975, Patryk.
Się nas patrzy.
Proste czy sierpowe?
Sierpowy.
Sierpowe, nie?
Ale wyjebał.
Zobaczcie, za mną flaga Górskiego Karabachu, czyli jest to region, jest to właściwie państwo nieuznawane, o który toczył konflikt Armenia z Azerbejdżanem i właśnie znajdujemy się teraz tutaj w Armenii podczas takiej eskalacji konfliktu zbrojnego pomiędzy tymi zwaśnionymi narodami.
To pierwszy na szczyt.
Doszliśmy do kolejnego punktu, czyli takich schodów, które prowadzą na górę, to się nazywa kaskady. Chcemy sprawdzić, czy będzie widać Ararat, czyli świętą górę Ormian. Jeżeli jest ładna pogoda, to ten szczyt widać. Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj. Słoneczko jest, ale trochę też chmur. Może być ciężko. No to co, dotarliśmy na sam szczyt wzniesienia, tutaj gdzie są kaskady w Erywaniu. Niestety widok na Ararat jest przesłonięty przez chmury, więc będziemy musieli tu prawdopodobnie jeszcze raz przyjść. Jest szansa za 2 dni, że będzie bezchmurne niebo. Spróbujemy ponownie. Mimo wszystko widok na miasto robi wrażenie, jak do tego dojdzie jeszcze widok na górę. Widzimy tylko jej zarysy. Może być naprawdę fajnie. Teraz chwilkę odpoczniemy, Kondzie odpala drona i wy to zobaczycie teraz.
Դիմեցի, ոչ ոք չունի։ Առաջի անգամ
Teraz będziemy mieć podobno najlepsze chinkali. Ciężko w to uwierzyć, no ale sprawdzimy. Jak nie sprawdzimy, to się nie dowiemy.
Pozycję, dokładnie, dokładnie.
Zdrówko. Cheers.
To dla mnie chyba, no. Dziękuję. Super, ale jestem pełny.
Hi to Polish people. <laughs> I wish all the best for your country, peace for your country, and good chance for your country.
Wczoraj wieczorem wyszliśmy na rekonesans po mieście. Spotkaliśmy miejscowych lokalesów, którzy wypili z nami winko. Było miło, pogadaliśmy.
Kochani, siedzimy sobie w knajpie In Vino, poznaliśmy właśnie lokalesów. Polecili nam białe, najlepsze tutaj i szczerze siedzi. Adi.
Jest dobre, jest dobre winko.
Rozmawiamy sobie, że świat jest mały, mają przyjaciół z Polski.
A poza tym pograliśmy w piłkę na mieście z jakimś chłopakiem. Trochę mi teraz jest przykro i wstyd. Skończyło się to tym, że dołączył do nas jakiś pies. Zdobył piłkę, wziął ją w zęby i piłki już nie ma.
Zapraszam. Sypialnia moja i Adiego i jego dziewczyny. Schowała się pod poduszką, słuchaj. Tu jest kuchnia i salon. Jest syf, bo zjedliśmy śniadanie. I musimy uciekać, bo czeka na nas taksówkarz. Jedziemy do takiego klasztoru. Tutaj urzęduje Mati.
Pozdro.
Kosmetyki osobno do każdej części ciała. A tu sypialnia kierowników wyprawy Konrad i Mateusz. To tyle. Budź dziewczynę.
Ja pierdolę, wiedziałem, że to powie.
Julka, wychodzimy!
Nie, no i właśnie się śmieję, bo tutaj mam piękne rzeczy swojej kobiety, jeszcze czuję jej perfumy i to mi daje moc, mi daje siły, tak? To jest ta energia ducha, która pomaga w przeżyciu i w przetrwaniu. By przejść góry, tak? No, to chyba funkcjonuje w życiu. Facet potrzebuje damskiej energii, tak? Nawet jak jej nie ma, to musisz o niej myśleć. No. I to ci daje siłę.
Czeka nas teraz najlepszy punkt programu chyba w Erywaniu, jeśli będzie pogoda w ogóle. Czyli widok z klasztora Khor Virap na sam Ararat. Tam już będziemy przy samej granicy z Turcją i ten widok na Ararat, który będzie oddalony od nas jakieś 20 km, ma być po prostu niesamowity. Ale niestety na razie są chmury. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czeka na nas już taksówkarz, z którym się umówiliśmy za 10 koła dramów w jedną i w drugą stronę, tam i nazad. Zobaczymy.
Hello, hello.
Hello, my brother!
Hello!
Otwieraj kabarynę.
Ciasno, ale przyjemnie.
No się spolujemy tutaj, nie? Здравствуйте, сколько стоят?
Металлические?
Да?
Вот такие полтора за 1000. Это. Вот такие есть?
1000, да?
1000, да, за 1000.
Aha, aha.
Вот такие 4 штуки за 1000.
Okej.
Это 5, 500.
Okej.
Paczki ostre. Już rozciąłem. Przypieczętowane. To jest obsydian, a to jest wulkanit.
O, minerałki.
Zawsze jak jestem gdzieś na wyjeździe, to kupuję jakieś kamienie i tym razem też się udało zakupić.
Jest to otwieracz do wina, właściwie też do browara i też służy jako magnes na lodówkę. A ozdobione jest grafiką z Armenii, Khor Virap i Ararat w tle, więc wszystko co najważniejsze znajduje się na tym małym gadżecie.
Tak. Dziewczyno, jak wino uderzysz do głowy, aniele, tak wiele dla ciebie bym zrobił.
Aniele, tak wiele dla ciebie bym zrobił. To koniec z tej lokacji. Opuszczamy Khor Virap, wracamy do stolicy. Dalej kręcić się po mieście.
Trochę się nas dziwnie patrzyli, coś tam do nas mówili, ale wiadomo, byliśmy w takich miejscach, że jakby nas chcieli, to pewnie byśmy zniknęli stąd, nie? By nas już nie było.
Turmakto. Yeah, man.